Dziś podpisaliśmy list intencyjny i już pierwsze działania są podejmowane w celu budowy nowego toru kolarstwa szosowego w Bielawie. Współpraca pomiędzy samorządem województwa, samorządem Bielawy. Mamy nadzieję, że w projekcie również będzie partycypowało Ministerstwo Sportu. Tu są prowadzone rozmowy. Ta współpraca ma poskutkować wybudowaniem pierwszego takiego toru w skali naszego kraju. Kilka takich torów w Europie już istnieje i oczywiście tymi dobrymi przykładami się inspirujemy. Natomiast chcemy, aby Dolny Śląsk i wiele robimy ku temu, aby Dolny Śląsk został rowerową stolicą Polski, bo to nie tylko single tracki, to nie tylko cyklostrada dolnośląska, która już za moment będzie się materializowała. To nie tylko tory M T B, przecież też niedawno w Polanicy podpisywaliśmy porozumienie w sprawie utworzenia toru kolarstwa górskiego, w sprawie utworzenia w Polanicy toru, toru kolarstwa górskiego. No dzisiaj Bielawa, kolarstwo szosowe, odmienna dyscyplina kolarstwa, ale też ciesząca się dużym zainteresowaniem. Tor, który ma powstać we współudziale finansowym właśnie samorządu województwa, to tor, na którym będą mogli trenować zarówno profesjonaliści, którzy będą tu przyjeżdżali z całego kraju i z całego województwa, jak również ma też służyć po prostu do treningów, czy nawet takiej zwykłej jazdy najmłodszym, czy tym mniej wyczynowym zawodnikom. Jedyny tego rodzaju tor w Polsce. Wierzymy, że spowoduje, że właśnie to Bielawa, Dolny Śląsk, jego południowa część stanie się tym wyznacznikiem no, dobrej infrastruktury rowerowej, bo tak jak powiedziałem, oprócz Bielawy to także Polanica, no i cała sieć ścieżek rowerowych, ale także parki rowerowe, których też w najbliższym czasie na terenie naszego województwa już nieco bardziej równomiernie powstanie, powstanie co najmniej, mam nadzieję, kilka, docelowo kilkanaście.
Panie marszałku, droga do powstania tego toru kolarskiego nie była wcale, wcale łatwa. To nie jedyne rozmowy, jakie zarząd prowadził w celu jego powstania.
Tak, prowadziliśmy wcześniej rozmowy z Sobótką. Niestety nie udało nam się wspólnie dojść do porozumienia. A po drodze pojawiła się Bielawa, a burmistrz Bielawy bardzo aktywnie podszedł do tego pomysłu, bardzo był zainteresowany i dzisiaj właśnie podpisaliśmy list intencyjny z Bielawą na wybudowanie toru kolarskiego na terenie tej gminy.
Jaka jest perspektywa powstania tego toru?
Jeżeli uda nam się szybko zbudować montaż finansowy, wydaje mi się, że dwa lata to jest wystarczający okres.
To jest kolejna inwestycja w sport, sport rowerowy na terenie Dolnego Śląska.
Tak, rzeczywiście mamy program bike parków, który czeka w ministerstwie na akceptację i podpis ministra, który chcielibyśmy realizować na terenie Dolnego Śląska, parków doskonalenia umiejętności jazdy na rowerach M T B dla młodzieży. Drugi taki pomysł to jest tor cross country w M T B cross country w, w Polanicy Zdrój. Tam już jesteśmy po podpisaniu listu intencyjnego Polanica przygotowała właśnie projekt całego tego obiektu. No i cyklostrada, cyklostrada Dolnośląska, czyli sieć dróg rowerowych na terenie całego Dolnego Śląska.
Panie burmistrzu, Bielawa wydaje się być idealnym miejscem dla tego typu inwestycji. To kolejna rzecz o charakterze sportowym, która uatrakcyjni ofertę Bielawy, ale czy miasto jest gotowe na taką inwestycję?
To prawda, jak sama, sama atrakcyjność położenia Bielawy u podnóża Gór Sowich no, dedykuje, że w tym mieście kolarstwo jest taką dyscypliną wiodącą, przy czym dotychczas, korzystając z zaplecza naturalnego gór, rozwijało się kolarstwo górskie, kolarstwo takie trekkingowe. Natomiast dziś podpisaliśmy list intencyjny, który ma ożywiać kolejną część kolarstwa, czyli kolarstwo szosowe. Tutaj we współpracy z Zarządem Województwa Dolnośląskiego uznaliśmy, że masyw Łysej Góry, góry, która liczy sobie trzysta sześćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza, jest to kompleks łąk, powiedzmy, z drogami polnymi o areale ponad dwudziestu hektarów, jest świetnym miejscem do realizacji tej inwestycji. I zakładam, że tak jak kiedyś dawno funkcjonowało na terenie ziemi dzierżoniowskiej taki, takie stowarzyszenie Ogniwo Dzierżoniów i wychowało nawet olimpijczyka Jacka Mickiewicza, to od tamtych czasów niestety kolarstwo szosowe mocno podupadło w naszej części województwa. Jestem przekonany, że ta inwestycja, która będzie nie tylko na skalę kraju, ale skalę Europy, spowoduje ożywienie zainteresowania i lokalnej społeczności, ale przede wszystkim sportowców w naszym kraju i mam nadzieję, że wrócą świetne czasy dla kolarstwa szosowego.
Bielawa stanie się ważnym punktem na mapie wszystkich pasjonatów rowerów, kolarstwa.
To prawda. Już tak jak powiedziałem, dziś mamy co weekend najazd fanów turystyki górskiej, rowerowej. Natomiast my tworzymy bazę turystyki aktywnej bardzo szeroko. W tej chwili rozpoczynamy procedurę przetargową dotyczącą budowy hali wielofunkcyjnej, w tym jakby sportowej, zapleczem hotelarskim, zapleczem gastronomicznym. Będzie to też świetna baza pobytowa dla grup kolarstwa szosowego, które będą chciały przyjeżdżać do Bielawy na obozy sportowe, na jakieś zawody. I jestem przekonany, że właśnie ten potencjał sportowy tego obiektu będzie też nakręcał koniunkturę gospodarczą, ale i finansową w naszym mieście.
Panie dyrektorze, jak ważna to jest inwestycja dla dolnośląskiego kolarstwa?
To jest bardzo ważna inwestycja nie tylko dla dolnośląskiego kolarstwa, ale również dla całego kolarstwa w Polsce. Byłby to absolutnie innowacyjny tor kolarski szosowy, który mógłby służyć zarówno do treningu, jak i do organizacji wyścigów, szczególnie końcówek, na bardzo atrakcyjnym terenie, jakim jest Bielawa, bo wokoło mamy górki, jak wszyscy wiemy, i można by było kończyć wyścigi właśnie w tym miejscu. Poza tym, no cóż, bliskość Szkoły Mistrzostwa Sportowego, Niesamowicie istotny element, a mianowicie bezpieczeństwo. Na tego typu torze, na pętli, która ma cztery do pięciu kilometrów, można już z powodzeniem trenować i to we wszystkich kategoriach, począwszy od takich dzieciaków, od gdzieś tam uczestników szkółek kolarskich, poprzez juniorów, zawodowców, no i oczywiście wielu amatorów i mastersów. Myślę, że uatrakcyjniłoby to teren Bielawy kolarsko, chociaż on już i tak jest atrakcyjny i myślę, że dałoby naprawdę takiego mocnego kopa w rozwoju kolarstwa na Dolnym Śląsku i w całej Polsce.